No, no i co? Zobacz, uczy się! Uczy się!
Ty, ziomuś, może pofarmimy trochę na Fortnite? LOL. <laughs> XD.
No uczy, uczy przecież, no. No przecież angielski powtarza.
Jo, Bart, widzimy się po koronalekcjach. Kończę. Typ i typiara na kwadracie. Nara.
Moim zdaniem powtarza grypserę. Masz rację, przyda ci się w więzieniu.
A ty tak zamiast na niego najeżdżać, to posiedziałbyś z nim nad lekcjami.
Kobieto, tylko dzięki mnie on ma w tej szkole jakiekolwiek oceny.
To, dzięki tobie. Oni mają za dużo tego materiału. Ten materiał to powinien być jakoś tak stopniowo podawany. Stopniowo, tak? Jak biegi w samochodzie.
Ja go ma wrzucać biegi, ja go ma tylko wsteczny. W ogóle ta cała jego klasa jest taka jakaś udana.
A co ty w ogóle gadasz? Ty tej klasy w ogóle na oczy nie widziałeś.
To nie widziałem, widziałem rodziców. No. Widziałeś rodziców tego Bartusia? Przecież jego ojciec to jest debil. No.
Jego ojciec to akurat profesor.
O, to jest bardzo ważna informacja dla naszego syna. Nawet debil może zostać profesorem. <laughs> Kurde. No,
Syneczku, ty taty nie słuchaj, wiesz? Tata jest po prostu zazdrosny, bo on był moim chłopakiem w liceum. He?
zobacz, to już nawet w liceum miał małe wymagania. Kurde. Profesor.
Posłuchaj, nie wiem jak ty, ale ja wychodzę do pracy.
Ale no.
A ty masz zadbać, żeby ten oto młody człowiek miał czwórkę z najbliższego sprawdzianu.
Dobra. Ale.
Ale. Ma być czwórka. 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 Bo inaczej co? Zapominasz o nowym samochodzie. Nie podpiszę ci tego kredytu.
Kurde.
Moje kochane, moje.
Mama.
Mama, babszy, a nie mama. No, chodź tu, gamonie jeden. Z czego ty masz ten sprawdzian?
Z przyrody, tato.
No, to musisz dostać czwórkę.
No ale jak czwórkę? No przecież ja nic nie wiem, to mi się w ogóle w życiu nie przyda.
Co ty pierdzielisz, co ci się nie przecież? Przyroda, przyroda to nauka o ziemi. Łopatę się wbija w ziemię. Przyda ci się.
Ale to jest trudne.
Kurde, powiem ci, ja już wiedziałem, że z tobą będą kłopoty. Już jak się urodziłeś, miałeś taki głupi wzrok. No, to już nawet łożysko wydawało się mądrzejsze. Kurde.
Tato.
A co ja miałem powiedzieć lekarzowi? Żeby cię wcisnął z powrotem?
Jak z powrotem?
Nieważne, masz dostać czwórkę, bo cię wyślę do kamieniołomów i mi ten samochód odpracujesz.
Tato, co ja w ogóle mam wspólnego z jakimś twoim nowym, głupim samochodem?
Człowieku, nawet sobie nie zdajesz sprawy, jak przez twoją głupotę represjonuje się w tym domu postronnych ludzi.
Re, re, pre, re. Co?
Wiesz co, w starożytnym Rzymie taki jak ty, to zrzucali ze skały. No. A matka nie chciała rozważyć okna życia.
Tato, weź, no weź.
Co weź?
No co weź?
Dobra, weź idź po tą książkę i się pouczymy. No. Przyrodę masz, tak?
Przyrodę.
Z czego tej przyrody? O czym to jest?
No, zwierzęta.
To ty na zwierzętach się nie znasz? To wystarczy się po domu rozejrzeć. Matka żmija.
Ojciec baran.
Co?
I rośliny.
Rośliny.
Dziadek warzywo.
Dobra, dawaj tą książkę i się pouczymy.
No.
Za ile masz ten sprawdzian?
Za 2 minuty.
No, jak nie idzie, to nie idzie. Ja. Dobra, ustny czy pisemny?
Ustny.
Dobra, no, to ja mam książkę, ja ci będę podpowiadał, a ty będziesz odpowiadał.
Tak? Jak podpowiadał? Tata, czy to będzie słychać? No jak?
Kurde, masz rację.
No.
Ty, słuchaj. Ty, to ja idę po sąsiada, po Irka. Człowieku, człowieku! On jest najlepszy w kalambury. Jak on pokazuje, to ja zawsze wygrywam.
Dobra. Dobra, dobra, to leć.
Nasza trójka i będzie czwórka.
Tak jest. Dobra, to ja odpalam komputer.
Ludzie, i znowu katorga z tymi debilami, noż po prostu. Siedzę, gardło zdzieram za marne grosze. Ja pierdolę. O, witajcie, drogie dzieci! Jesteście, dzień dobry, witajcie!
Dawaj, Irek, dawaj. No. <laughs> Dawaj. Dobra. Irek, ja mam książkę, będę ci mówił, ty będziesz pokazywał, nie?
Tata, ciszej, ciszej.
Ty, ale wiesz, może się uda, może go nie zapyta.
Dobrze, zaczynamy na początek, to może Krzysiu.
Kurde! Jak nie idzie, to nie idzie, no.
Krzysiu, wymień gatunki zwierząt.
No to zwierzęta mają gatunki różne.
Aha.
Na przykład z gatunku
Wymieniaj!
żaba.
Tak, super, świetnie. A żaba to?
A żaba to
A żaby w przeciwieństwie do ciebie coś kumają. Pła! Patrzę się.
płazy! Płazy!
No.
Płazy! I gady.
No tak, Krzysiu, brawo. Co jeszcze?
Co jeszcze?
Pokaż mu ptaka.
No tak jeszcze.
A, ptaki.
Krzyś, tak, świetnie. I?
I...
Irek, co ty pić ci się chce?
A, ssaki!
Tak, świetnie. Taki i...
I
Dobra, Ireczku, no później się napijemy, ja?
ryby!
A świetnie, ryby i...
I mucha.
Owady, świetnie.
Dobra, dawaj. Weź, że mu dobrze pokażę, no.
No, dobrze, Krzysiu, słyszymy się?
Tak, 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 pan profesor.
Teraz podaj przykład ssaka.
Dobra, biorę to na siebie.
No, Krzysiu.
No. <laughs> Żubr!
To... Świetnie, Krzysiu. Jeśli samiec to żubr, to samica żubra to...
Żubrówka!
Żubrzyca, debilu, ale dobrze mogę ci zaliczyć.
Tyk, tyk, tak?
Krzysiu, otwórz uszy. Słuchaj, będzie pytanie w twoją stronę.
Tak.
Krzysiu, badaniem jakich zwierząt zajmuje się malakologia?
No, tata.
Dobra, biorę to na siebie.
A. Mięczaki.
No, bardzo ładnie, Krzysiu. Krzysiulu, Krzysiulu, świetnie ci idzie, bardzo dobrze, zatem podaj przykład mięczaka.
No to poza Najmanem to jeszcze głowa, nogi.
Bardzo dobrze, głowonogi. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. <laughs> Byk.
Weź, że mu dobrze pokażę.
A, ślimak.
O, bardzo ładnie, Krzysiu, idziesz jak burza. Powiedz proszę, jak zbudowany jest ślimak?
Jak jest? Ma rogi i ma nogi.
Aha.
Nie, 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 nie. Kciuka. Nie, nie, ma nogę, jedną nogę ma. Nogę. I tą nogę zarzuca sobie na plecy.
Nie, nie, na plecach ma domek.
O!
Domek.
No, to jeśli to... A domek to nic innego jak?
Biorę to na siebie.
No, Krzysiu, co ślimak ma na plecach?
Pani profesor, oczywiście ślimak na plecach ma... <laughs> Ślimak na plecach ma kibel.
To ja się poddaję.
Nie, Ireczko, ja to czuję, że z tego czwórki nie będzie, no.
Nie?
Dobra, biorę to na siebie.
Aj, Krzysiu, Krzysiu!
<clears throat> Pani profesor, to co dostanę?
No, Krzysiu, ty dostaniesz trójkę, no ale sąsiad szóstkę. Miałeś kamerę odwróconą w komputerze, debilu. Wszystko widziałam. O! O! Przepraszam was, dzieci, na chwileczkę. Ktoś do mnie puka, przepraszam. Zaraz wracam.
Cześć, kochanie.
O! O, cześć!
I ty, no i co dostał?
No dostał trójkę.
O, trójka.
Trójkę. O, ale możemy powalczyć o tę czwórkę.